To pianino jest wyjątkowe z kilku powodów. Światowej klasy firma Steinway produkuje głównie fortepiany, a na tym instrumencie grała sama Ada Sari, która to pianino podarowała swojej wybitnej uczennicy Halinie Mickiewiczównie, która jako jurorka przez wiele lat uczestniczyła w festiwalu imienia Ady Sari.
Była z nami bardzo serdecznie związana i w tamtym roku jej wnuczka Justyna Trapkowska zadzwoniła do mnie z propozycją, bym się zainteresował pianino po babci, bo myśli sobie, że babcia bardzo by się cieszyła, by to pianino było właśnie w Nowym Sączu, w Sokole. Pianino zostało zakupione, wyremontowane, dzisiaj jest w bardzo dobrym stanie.
Pianino ma tutaj swoje stałe miejsce. Już w maju będą mogli z niego korzystać uczestnicy festiwalu imienia Sari, który w tym roku zapowiada się niezwykle ciekawie. Do konkursu zgłosiło się 70 śpiewaków i śpiewaczek z 11 krajów świata, a koncert inauguracyjny festiwalu w Kościele Świętego Krzyża w Nowym Sączu poprowadzi wybitny dyrygent i tenor José Cura.
Co niewątpliwie jest zasługą dyrektor artystycznej Małgorzaty Walewskiej, wspaniałej polskiej śpiewaczki, która od roku 2015, czyli od tej edycji konkursu, sprawuje artystyczną pieczę nad festiwalem.
Początek festiwalu 9 maja, a my czekamy, kiedy po jego zakończeniu w saloniku Heleny Mickiewiczówny w Sokole na pianinie, przy którym Ada Sari dawała lekcję śpiewu, będą się odbywać kameralne koncerty młodych adeptów sztuki.